Wszystkim witajcie na moim kanale, a dzisiaj będzie test. Test giętkości. Jeśli zauważyliście to po tytule, no to myślicie sobie pewnie, co to jest ten test giętkości i dlaczego to się tak nazywa. Ogólnie będę testować różne figurki, yy, takie na gospodarstwo, na przykład yy, yy, pani karmiąca kurki albo coś. I będę patrzeć, jakie one są giętkie. Leżące figurki będą figurkami, które się po prostu nie są takie giętkie. A te, które będą stać, to znaczy, że są. Na pierwszy ogień pójdziemy z figurką Schleich. Jokejka, którą pewnie znacie z unboxingu. I e, sprawdzimy, czy ona jest gdzieś giętka. No, mi się zwykle nie wydaje, czy ona się gdzieś zgina. Także położymy ją, bo i tak nie umiałaby stać. Tylko że ja jakbym ja ją oparła to słowniki. To na drugi ogień pójdzie pan z łopatą. Ja już go kiedyś testowałam i zgina mu się kapelusz i popatrzcie na tą łopatę. Dotykam łopatą jego barek. E, no to także on jest bardzo giętki, także będzie sobie stał spokojnie. A te inne będą tutaj leżeć w kupce. To tutaj teraz będzie pani gospodyni. Nie zgina się nigdzie, no to będzie leżeć. To teraz taki pan. Nie. O, to jest duża figurka, dlatego ją tak trochę odsunę. O, temu panu się zgina rączka. I trochę mu się zginają nóżki. Także damy go tutaj. Teraz pani karmiąca kurki. Zgina jej się rączka, główka i nogi. To jest zaliczone. Kolejna gospodyni, tym razem trochę wyblakła. O, trochę jej się rączka zgina. No to i tak idzie do tej grupki. Teraz pan z jakimś workiem. Głowa mu się rusza, nogi zresztą też. Dostaje się. Teraz taka figurka, co się w całości zgina, ale to nie w, ale to nie w pojęciu plastiku, tylko to, że ona ma specjalnie wyrobione takie giętkie o, to ona się nie dostaje.
Kolejna pani, tym razem z czerwonymi oczami. Nie. O, pani z bańką na mleko. Nie, ta też się nie zgina. Teraz kolejna pani ze Schleisa i ona tutaj ma specjalnie takie, no, wyginające się części. No to raczej nie. O, pani myjąca konia. Jej się tutaj ta szczoteczka bardzo zgina. No to bez wątpliwości dostaje się do giętkiej grupy. Teraz pani, która wygląda jak ja, bo ma brązowe włosy, brązowe oczy. Nie, nie zgina się. Ui. I strach na wróble. Hmm. Dlaczego ja to pojęłam za figurkę człowieka? Ręce jej się ruszają. Bez wątpliwości jest w grupie giętkiej. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. E, oznaczcie w komentarzu, która figurka według Was się najbardziej zginała. Figurka numer jeden, figurka numer dwa, numer trzy, cztery, pięć, sześć czy figurka numer siedem. Napiszcie w komentarzu na przykład hashtag siódemka albo hashtag jedynka, abym wiedziała, jaka figurka wam, e, wam się najbardziej wydaje giętka. I jeszcze raz dziękuję za oglądanie, pozdrawiam i do widzenia!